<laughs> Dzień dobry, widzowie, dzisiaj zagramy w Steal a Brainrot. <laughs> Dzisiaj zagramy w Steal a Brainrot. Aha. Bo tak, S, S. O, pana to jakie to jestem OP, mam jakiegoś Coco Fanta, Elefant, Frigo, Camelo, Bufo, Fardello, czy coś tam, jakieś inne gówno. O kurde, ile kasy. Zajebiście. Chyba coś nie słychać. O chuj, jednak słychać. Dobra, zajebiście, no. No dobra, to w ogóle to, no. Ta. Idę komuś brainrota ukraść czy coś, bo chyba na tym ta gra polega. O nie, o nie, gościu mi brainrota kradnie. Jak tak może? A jednak mi nie kradnie, S. <coughs> Jakieś Ying Yang Spin. O, zajebiście, jakąś kasę dostałem i ktoś mnie uderzył, nice. Ale zajebista ta gra, tak szczerze. Jakiś chujek tu jest. Mogę cię uderzyć? Nie, nie mogę go uderzyć. No jakie gówno. No jakie gówno. W sumie pewnie nie słychać mnie wystarczająco głośno, to też przy okazji podkręcę audio trochę. A czekaj, mogę? Maksymalnie jest 2000? Czekaj, no, to też sobie podkręcę tutaj, mogę też drugie, why not? O, proszę bardzo, teraz powinno wystarczająco głośno być, słychać wszystko.
Noobini Pizzanini.
Jakiś Noobini Pizzanini tutaj. Totalnie OP. Opa, Ying Ying Yang Noobini Pizzanini za OP, pewnie to jest brainrot taki mega OP.
Noobini Pizzanini. Bambini Crostini.
Bambini Crostini, tak.
Bandito Bobrito.
Ty, zajebiste te brainroty, ty. Ty, czemu ja w to nie gram? Czemu ja to tak rzadko gram, jakby w sumie to, no, w sumie. O, czekaj, pa.
Los Carcerito.
S? Typkowi ukradłem jakiegoś zajebistego brainrota, to jakieś krzesło. Jakieś krzesło typkowi ukradłem, let's go, ale jestem OP w tą grę.
No ogółem trochę nie wiem, co ja mam w sumie robić trochę w tej grze, tak trochę goofy jest ta gra. Yin Yang event jest z 6 minut jeszcze, coś. No. No tak, no jakoś tak wychodzi. I no. O, Team Cheese.
Tim Cheese.
Ale to nie jest Brainrot. Oni mnie okłamali, to miała być gra o Brainrotach, a nie. A Team Cheese to nie jest Brainrot. No. Nie wiem, no to chyba kończę ogółem, zajebista ta gra. Znaczy, nie, jakiś nubek najpierw uderzy, co to było? Jakieś 12 rebirthów typu ma, co jest on, co on w ogóle tutaj robi? Ty. No nie wiem, no, fajnie się grało w tą grę. O, serio? Nie kradnij mojego kokofanta elefanto, proszę. Proszę cię, nie kradnij. Mój kokofanta elefanto wiele dla mnie znaczy. Spierdalaj. Co on gada? I need a rebirth. No. Wynocha. Wynocha stąd. Tak, teraz po prostu wyjdę. O, no i tak to się kończy. <coughs> No. Mam nadzieję, że bardzo, bardzo lubicie tutaj mój nowy, nowy, nowy filmik, bo bardzo się nad nim starałem totalnie. Nagrywam go już 5 minut. No, mam nadzieję, że trochę. No ta, no dobra, nara, bo tak szczerze nie mam o czym ja pingować, a nie będę przedłużać, nie, bez sensu jakby no.